Witam w kolejnym odcinku programu Kuchnia w restauracji Viva Italia. Dzisiaj chciałbym Państwu pokazać sałatkę, e, która nas trochę rozweseli, ewentualnie lekko zniweluje tą zimową depresję, e, może powieje trochę egzotyką, a zaraz Państwo zobaczą. Proponuję dzisiaj sałatkę z brokułu, e, z, z bakaliami, z serem żółtym, z, ze smażonym boczkiem. Także trochę dla ciała, trochę dla ducha, to trochę dla rozgrzania. Myślę, że Państwu też będzie smakować. Brokuły wcześniej zostały zblanszowane, to znaczy róże brokułu zostały ugotowane we wrzątku z dodatkiem soli i cukru około cztery minuty. Czemu cukier? Żeby zachować ten zielony kolor. A w zimowej depresji wiadomo, że, że kolory nam są niezbędne, bo ta szaruga za oknem to czasem naprawdę dobija. Także zimne, wystudzone brokuły już możemy sobie wyłożyć tak naprawdę na talerz i całość szykujemy właśnie teraz. Będzie nam potrzebny wędzony boczek, rodzynki, orzeszki pini i tarty żółty ser. Tarty żółty ser na koniec. I sos. A sos na bazie majonezu i sosu malinowego. No my mamy sos ze świeżych malin. Państwo mogą do tego dać sok taki do rozcieńczania malinowy. Również możemy to zastąpić. Bardzo łatwa, szybka i smaczna sałatka. Wędzony boczek kroimy w cienkie paski, w takie zapałeczki i smażymy na patelniu. A na tłuszczu, który uzyskamy z roztopionego boczku, będziemy prażyć orzeszki pini i rodzynki. A do sosu na około półtorej do dwóch porcji potrzebujemy dwie łyżki stołowe majonezu i wspomniany wcześniej sos malinowy, odrobinę soli i pieprzu. Oczywiście majonez można zastąpić jogurtem naturalnym, a jeżeli ma być to danie wegetariańskie i niskokaloryczne, oczywiście niwelujemy boczek i śmiało na oliwie te bakalie możemy przygotować. Możemy nie dawać żółtego sera, to automatycznie kalorie nam spadają o trzy czwarte, ponieważ będą same brokuły, sos z jogurtem naturalnym i bakalie. Bakalie jak najbardziej polecam, ponieważ wszyscy wiemy, że rodzynki zawierają bardzo dużo magnezu, żelaza.
i działają na poprawienie nastroju. W momencie, kiedy boczek częściowo już nam się przesmaży, możemy dodać półtorej łyżki orzeszków pini. Oczywiście nie muszą być to orzeszki pini, to mogą być płatki migdałowe, to mogą być orzechy włoskie, orzechy laskowe. To od Państwa tak naprawdę zależy. I tyle samo rodzynek. Jeżeli Państwo będą prażyć same bakalie bez boczku, proponuję je delikatnie posolić. Wtedy orzechy uzyskują bardzo fajny, ciekawy smak. Całość dokładnie jeszcze smażymy. A kiedy przestajemy smażyć, to będziemy widzieć po orzechach, kiedy one już nam się zarumienią. Musimy wyczuć taki moment między przypaleniem a zarumienieniem, to wtedy one na pewno będą już dobre. Uprażony boczek z bakaliami. Aby nie była sałatka zbyt tłusta, staramy się odsączać ten olej, zostawiając go na patelni. Polewamy to sosem. Posypujemy tartym żółtym serem. Dajemy jakiś zielony akcent, na przykład liście świeżej mięty. I podajemy z ulubionym dodatkiem. Może to być pieczywo, mogą być to grzanki, nie wiem, paluszki słone, krakersy. Wszystko tak naprawdę do tego pasuje. Bardzo łatwa, szybka sałatka i na pewno będzie Państwu smakować. I zapraszam na krótką przerwę. Chciałbym dzisiaj fileta z kurczaka nadziać serem pleśniowym, z płatkami migdałów i, i siekanymi świeżymi ziołami. Chciałbym to podać na sałacie. Państwo mogą z tego zrobić danie obiadowe, ale sos nie wszystkim może smakować, ponieważ sos będzie pomarańczowo, czekoladowy, z ketchupem, na śmietanie, także ten sos tutaj będzie chyba clue programu, który całość nam, mam nadzieję, fajnie połączą. Na wstępie musimy przygotować sobie nadzienie do naszego kurczaka, więc moją propozycją yy, są świeże liście rozmarynu. Ja wiem, że rozmaryn to tak naprawdę powinno się używać do mięs ciężkich, do wołowiny, do dziczyzny, ale ja sobie pomyślałem, jakby to smakowało z drobiem. Parę liści świeżej mięty i liście bazylii. Siekamy to dosyć drobno. Rozmaryn niejednokrotnie w, w całym daniu, te całe liście, one później wysychają i trochę wyglądają jak patyki, dlatego ja sobie pomyślałem, że moglibyśmy je drobno posiekać i dać właśnie do mięsa. Na jedną pierś z kurczaka będziemy potrzebować, no myślę, taki kawałek sera pleśniowego, to jest akurat camembert, e, niesmakowy, bez żadnego pieprzu, bez żadnych ziół, czysty, smakowy camembert. I płatki migdałowe. Pierś z kurczaka, ona już wcześniej została doprawiona, no po to, żeby smak był zupełnie inny, żeby nam troszkę mięso skruszało, bo nie ukrywam, że tutaj ekipa próbuje zawsze to, co jest zrobione, no i wtedy opiniują, czy to było dobre, czy nie, a Państwo to mogą zrobić u siebie w domu. Nacinamy pierś tak, żeby nie uszkodzić tej strony mięsa, bo istnieje ryzyko, że ser na dzień może nam wyciec. Obtaczamy nasz camembert w świeżych ziołach, a do środka dajemy płatki migdałowe. Też nie, nie będziemy ich dawać zbyt dużo, bo one później, cały smak migdałów może nam trochę zafałszować smak mięsa, więc damy ich kilka. I w te migdały spróbujemy teraz wcisnąć ser camembert. Jeżeli jest za duży kawałek, to możemy go rozdrobnić, ale dobrze było, żeby go jak najwięcej razem z tymi ziołami do środka włożyć. W międzyczasie możemy sobie już rozgrzewać patelnię, bo będziemy to smażyć ze, ze wszystkich stron, a później będziemy je piec w piekarniku, a w międzyczasie przygotujemy ten dziwny sos. Oczywiście na rozgrzaną patelnię dodajemy oliwę. Tą stronę już mamy usmażoną, więc mamy nadzieję, że nam ten ser nie wycieknie w trakcie pieczenia i obsmażamy ze wszystkich stron. A co będziemy potrzebować do sosu? Łyżkę stołową keczupu, sos czekoladowy, może być gorzki, może być słodki, ale taką troszkę więcej jak łyżeczka do herbaty, sok pomarańczowy około dwieście mililitrów i sto mililitrów śmietany. Całość to będziemy zagotowywać do uzyskania takiego, takiej postaci sosu.
Przekładamy do żaroodpornego naczynia i nasza sztuka wędruje do pieca. Piec jest ustawiony na około między dwieście pięćdziesiąt a trzysta stopni na około osiem do dwunastu minut. Pierś powędrowała już do pieca, więc wykorzystamy ten smak, e, mięsa, który mamy na patelni i na nim to właśnie będziemy szykować sos. Zaczynamy od soku pomarańczowego, który musimy zredukować, czyli odparowujemy nadmiar wody. Już w tym samym momencie możemy dodać czekolady i ketchup. Śmietanę damy na sam koniec. Kolor zaczyna przypominać taki sos pieczeniowy na bazie czerwonego wina, ale zupełnie nie tak będzie smakował. Dodajemy około pięćdziesiąt do osiemdziesięciu mililitrów śmietany. Dokładnie wszystko mieszamy i czekamy do zgęstnienia. Sos już mamy zrobiony, pierś z piekarnika już wyszła i teraz jest najtrudniejszy mom- moment i zaciekawienie, czy ta pierś się nam upiekła tak, jak my tego chcieliśmy. A pierś się nam upiekła tak, jak tego właśnie chcieliśmy. Taką upieczoną pierś będziemy układać na sałatach i całość podlejemy naszym sosem pomarańczowo-czekoladowym. Tradycyjnie mały zielony akcent, liść mięty i rozmarynu. Bardzo proszę. Jeżeli Państwo spróbują, to serdecznie życzę smacznego i zapraszam do kolejnego odcinka. Do widzenia.